To jest takie pewne zwieńczenie. Dobrze, że tutaj, na Stadionie Śląskim, już po raz drugi udało nam się zorganizować tę galę. Orlen Złote Kolce Śląskie 2023 to taka pełna nazwa tej imprezy. Wierzę, że tutaj zostaniemy, bo to jest miejsce, które kojarzy się polskim lekkoatletom po prostu z dobrymi wynikami. Tu jest szybka bieżnia, tu są najlepsze i największe wydarzenia lekkoatletyczne na czele z memoriałem Kamili Skolimowskiej, czyli z finałem Diamentowej Ligi. No ale tak mówiąc szczerze, to już jest historia. My powinniśmy teraz postawić grubą kreskę, podziękować sobie, bo te podziękowania dzisiaj miały miejsce i ruszyć do przodu, ruszyć w kierunku Paryża. Tam będzie to trudny sprawdzian. Już te Mistrzostwa Świata tegoroczne w Budapeszcie pokazały, że łatwo nie będzie. Myśmy zdobyli dwa medale na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich w Tokio. Tych medali było 9. O takie zdobycze będzie w Paryżu szalenie trudno. Myślę, że powinniśmy przede wszystkim skoncentrować się na tym, co mamy, czyli bronić tych naszych mocnych pozycji. Mam na myśli oczywiście nasze rzuty długie, mam na myśli Natalię Kaczmarek, która nam się mocno w tym roku przecież obudziła. Myślę, że powrócą w końcu do wysokiej formy nasze chody, bo przecież w zeszłym roku pięknie Kasia Zdziebło na Igrzyskach Olimpijskich, Dawid Tomala, Ada Sułek powiedziała, że wraca. Mamy takich punktów trochę. Jest Ewka Swoboda, która właściwie tak jakby na stałe zadomowiła się w finale 100-metrówki. Liczę na powrót sztafety pań, więc tych punktów, mocnych punktów polskiej reprezentacji trochę mamy. Myślę, że należy sobie życzyć przede wszystkim zdrowia i w pełni przepracowanego tego zimowego okresu. Jest Norbert jeszcze Kobielski. Te 2,33 też już coś zwiastuje. Zatem wierzę, że to będzie rok pełen niespodzianek, a ile będzie medali, tego myślę w tym momencie nie wie nikt. Igrzyska olimpijskie są dla wielu końcem karier, ale też dla wielu początkiem. Zawsze coś się kończy, a jak coś się kończy, to coś nowego się zaczyna. I rzeczywiście myślę, że wielu naszych reprezentantów będzie to być może traktowało jako takie postawienie kropki nad i. Nie wspomniałem przed chwilą o Anicie Włodarczyk. Ona, myślę, ma też jeszcze coś do udowodnienia. Zatem to będą z pewnością ciekawe igrzyska. To w ogóle będzie ciekawy sezon, bo zaczniemy go przecież od halowych Mistrzostw Świata. One będą w Glasgow, później właśnie te Igrzyska Olimpijskie, ale też będą Mistrzostwa Europy. To będzie też bogaty sezon. Ja wierzę, że ci młodzi gdzieś tam, tutaj dzisiaj mieliśmy tego młodziutkiego Zakrzewskiego, taki nieopierzony, ale przecież już jakże szybki zawodnik. Jest sporo takich też niewiadomych w lekkiej atletyce, ale myślę, że jak takie są, to też z taką większą ciekawością będziemy na ten przyszły sezon czekać. Lekkoatleci to przede wszystkim ciekawi ludzie, to ludzie odważni, to ludzie oryginalni. Zatem wierzę, że ten sezon przyniesie nam wiele, wiele niespodzianek. Na to czekam. Myślę, wszyscy czekamy, a sobie, kibicom lekkiej atletyki, I wszystkim sympatykom życzyć należy przede wszystkim już takiego spokojnego dokończenia tego roku, bo przecież już za chwilę, bo to ten czas leci jak smok, będziemy mieli święta, nowy rok, a potem rzeczywiście będziemy czekali pewnie z utęsknieniem na nowy lekkoatletyczny kalendarz.